Naszą konferencję chcielibyśmy podzielić na trzy takie tematy. Pierwszy to jest podsumowanie sezonu, ale nie tylko tego drugo, a nawet już teraz pierwszoligowego. Następnie sprawy bieżące i ostatni temat, myślę, że równie ważny jak i najważniejszy, to jest osoba nowego szkoleniowca. Na konferencji właśnie witam pana Łukasza Konończuka, prezesa Olimpii, pana Franciszka Wiśniewskiego, członka zarządu i pana Grzegorza Wesołowskiego, nowego trenera Olimpii Elbląg.
Dzień dobry Państwu.
Szanowni Państwo, pierwszy punkt naszej konferencji to jest podsumowanie sezonu. Jak zapewne Państwo wiecie, bardzo udanego sezonu dla, myślę, całego klubu sportowego Olimpia Elbląg. No chyba nikomu nie trzeba przypominać, zespół Olimpii zajął pierwsze miejsce w drugiej lidze, bezpośrednio wywalczył awans na zaplecze Ekstraklasy. Okazaliśmy się najlepszą drużyną spośród wszystkich drugoligowców, oczywiście w grupie wschodniej. Ale to nie jedyne sukcesy, bo drugi zespół Olimpii Elbląg, czyli rezerwy, które grały w A-klasie, okazało się najlepsze, wygrały rozgrywki w A-klasie, nie przegrały ani jednego spotkania i awansowały do Ligi Okręgowej. No i także możemy się pochwalić sukcesami naszej młodzieży, bo trampkarze, czyli to jest zespół U15, rocznik U15, zostali wicemistrzami województwa, juniorzy i żacy zdobyli brązowe medale w rozgrywkach wojewódzkich, a juniorzy młodsi, czyli to jest rocznik 17-latkowie, zajęli ostatecznie miejsce tuż za podium. Warto nadmienić, że także młodzicy Olimpii Elbląg zostali mistrzami województwa warmińsko-mazurskiego i jest to kolejny sukces tych młodych zawodników, tych 13-latków. O drugim zespole już wspominałem, z którego także jesteśmy bardzo zadowoleni. Cieszymy się, bo to jest bezpośrednie zaplecze dla pierwszej drużyny. Na razie oczywiście w lidze okręgowej, ale myślimy, że w najbliższym czasie będzie to liga wyższa. Szanowni Państwo, to tyle, jeśli chodzi o ten wstęp podsumowania sezonu. Myślę, że najlepiej sezon podsumuje prezes pan Łukasz Konończuk.
Witam Państwa serdecznie. Ja nie miałem okazji jeszcze podziękować ludziom, którzy przyczynili się do tego sukcesu. Marzenia się spełniają. Jesteśmy w pierwszej lidze. Dwa awanse, czyli pierwszy zespół, drugi zespół. Niebywały sukces, to wszystko wiemy. Zaplecze Ekstraklasy. Takiego sukcesu nie było. Poprzedni.
19 lat temu dwie grupy, teraz jest jedna, więc na początek tego sezonu jesteśmy 17. zespołem w Polsce. Coś pięknego. Wyprzedzamy duże aglomeracje, duże, duże miasta i to nas cieszy. I co, jeżeli mogę, to podziękuję. Na początku chciałem podziękować panu prezydentowi, panu Grzegorzowi Nowaczykowi za to, że wskazał nam cel i mogę zameldować, że cel został wykonany. Panie prezydencie, jesteśmy w pierwszej lidze. Ja dziękuję ze swojej strony za rady wszystkie, które od pana otrzymałem i w tych ciężkich momentach za to, że te dobre słowo zawsze od pana usłyszałem. To sięgnął jeszcze. Dziękuję serdecznie, naprawdę jest za co panu dziękować. I tutaj nie tylko podziękowania, ale także gratuluję panu awansu do pierwszej ligi. To jest naprawdę wielka pana zasługa. Później chciałbym tu taką małą litanię, tak? Komu dziękujemy, na pewno sponsorom, to dzięki nim mogliśmy rozegrać te wszystkie mecze i te wszystkie koszty ponieść. Trenerom, jak dobrze liczyłem tutaj szybko, było ich 5 w sumie. Dziękuję wszystkim trenerom za to, za ten, no możemy wymienić, jasne, to był pan trener Arteniuk, pan trener Marusa, później pan trener Rogala, później pan trener Araszkiewicz i pan trener Piątek, a także 6, przepraszam, bo jeszcze jest pan Adam Fedorów, który się włączył jako pomoc dla pana Araszkiewicza.
Wymienimy.
Dziękuję serdecznie za ten. Na pewno dziękujemy też zawodnikom. Ich było masę, ale każdy jakąś cegiełkę włożył. Dziękuję serdecznie panom za wysiłek. Pracownikom klubu, wszystkim i tym paniom, które prowadzą księgowość, które są w biurze, kierownikowi, rzecznikowi, panu Robertowi, panu Czesławowi, który tutaj dbał o tą morałę. Wszystkim naprawdę dziękuję, paniom, które prały stroje i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę wszyscy przyczynili się do tego sukcesu. Kibicom, ludziom, dla których to wszystko robimy, dziękuję i myślę, że jeszcze będziemy się cieszyć nieraz tutaj z osiągnięć Olimpii. Mojej małżonce, która Jest pierwszą miłością przed Olimpią Elbląg. Dziękuję serdecznie. Panu Romanowskiemu już raz mu dziękowałem, ale to jest człowiek, któremu zawsze będę dziękował. Człowiek, który 10 lat spędził w Olimpii Elbląg, który od czwartej ligi nas wyprowadził przez trzecią, drugą, a teraz jesteśmy w pierwszej. Panu Frankowi, żywa legenda Olimpii Elbląg, ikona nasza. Dziękuję, Franiu, za pomoc. Jeżeli kogoś nie wymieniłem, a dziękuję Państwu przede wszystkim za to, że jest w Olimpii głośno i że te 99% jest pochlebnych decyzji, że Państwo widzą to, jak pracujemy, że te trudne decyzje, bo było ich masę, od tego, że podjęliśmy decyzję o innym prowadzeniu grup młodzieżowych, poprzez wiele innych, jak rozwiązanie, zmianę trenera, jak zakupienie czy transfer chłopaków z Gorzowa, bez których myślę, że by było ciężko i tak dalej, ale jakoś nam się to udało. Mamy plan. Myślę, że pokazaliśmy, że wiemy, jak to zrobić. Teraz jest pierwsza liga, tego będziemy się uczyć. Jeszcze ja w takich rozgrywkach nie brałem udziału. Celem naszym jest utrzymanie się w tej pierwszej lidze na kilka lat. Nie chcemy tutaj spadać i tego, przynajmniej takie są zamierzenia. Chcemy się tego uczyć i na kilka dobrych lat zagościć w tej pierwszej lidze, a później zobaczymy. Marzenia muszą być jakieś. Za kilka lat stadion na Ekstraklasę. Kto wie, może na otwarcie zapukamy do bram Ekstraklasy, ale to jest przyszłość. Najpierw musimy sobie w pierwszej lidze poradzić. Ja proszę kibiców przede wszystkim, Państwa o zaufanie, bo naprawdę będziemy się starać tutaj z panem trenerem, z całym zarządem, ze sztabem, aby nie przynieść wstydu naszemu ukochanemu klubowi. Na pewno obiecujemy walkę. Myślę, że tutaj trener na pewno to wszystko Państwu wyjaśni.
Co mogę jeszcze powiedzieć? Zawsze byłem dumny z tego, że jestem prezesem Olimpii Elbląg. Teraz jestem jeszcze bardziej dumny. Duma mnie rozpiera, ale mówię, to jest zasługa wszystkich, i państwa, i kibiców, i trenerów, i zawodników, i wszystkich nas. Mam nadzieję, że, to znaczy jestem tego pewien, jestem przekonany, że jeszcze wiele radości i wiele chwil, nie zawsze może będą to tylko uśmiech, ale na pewno będzie i kilka rzeczy, ale na pewno emocji dostarczymy co niemiara. Liczę na to, że w tej lidze pokażemy, że naprawdę umiemy grać w piłkę. I co jeszcze? Mam zadanie do kibiców, do państwa. Wy musicie przychodzić na mecze, a my będziemy swoją robotę wykonywać i tylko od was tego proszę, przychodźcie na mecze i prowadźmy doping, pomóżmy piłkarzom.